Jeżeli chodzi o wtryski, to one prawie jakby były nowe. Bang, go, pełen but. I lecimy. To ma z 220 koni.
O, jak tu sytuacja wygląda? No to tak nie wyglądało, nie wyglądało, ale trochę rdzy było, nie?
No było, to chodzi, że było.
Pomysł na pierwszą modyfikację jest taki, żeby zrobić jak w RS-kach jest szklany dach, nie? Ja mówię: Arku, trzeba coś wykombinować. Arek mówi, no słuchaj bracie, no przecież wycinać tu nie będziemy ci, chociaż ja wiecie, on by mógł, on by bez problemu, wiecie, on by tu załatwił.
Zmień mi tarczę.
<laughs> Dokładnie. No i co, proszę Państwa, prezentujemy Wam nowy zakup w drodze do Ferrari Audi A3 2008 roku 8P z silnikiem 2.0 TDI o mocy 140 koni. Natomiast jest wgrana mapa, nie wiemy dokładnie, jak zostało zrobione to i nie wiemy nawet, jaką moc samochód obecnie posiada. Gdyby ktoś nie wiedział, jak zakupiliśmy ten samochód i jaka z tym wiąże się historia, koniecznie odsyłam Was do poprzedniego odcinku, żebyście się zapoznali. Ale dziękuję za wszystkie komentarze, które pisaliście, ponieważ z nich wywnioskowałem, że to jest dobry samochód z dobrym silnikiem, na którym z pewnością możemy zarobić, ponieważ wyrwaliśmy go naprawdę za fenomenalną kwotę. Jak i również już z waszych komentarzy wiem o wszystkich bolączkach i technicznych rzeczach, które warto sprawdzić i zrobić w tym samochodzie oraz modyfikacje, które zaproponowaliście. To wszystko zrobimy, ponieważ oczywiście w takim stanie samochód nie zostawimy, natomiast zmodyfikujemy i puścimy go dalej na sprzedaż, oczywiście z zyskiem. Natomiast zaczniemy od najważniejszej rzeczy, to jest hamownia. Musimy sprawdzić, ile to ma mocy i czy dobrze to zostało zrobione i jak się mają wszystkie do tego podzespoły. Nie będzie to taka, wiecie, normalna, lokalna hamownia, do której się wjeżdża i wszystko się mierzy, natomiast będzie to drogowa hamownia. Z czymś takim spotykam się po raz pierwszy. Napiszcie, co w ogóle o tym sądzicie. No i oczywiście zaraz to wszystko zobaczymy, jak to działa i w jakim stanie jest nasza Audiczka, dlatego jedziemy. Cześć, jeszcze raz cześć, witaj.
Siemano, cześć, witamy.
Słuchaj, Pacjent 2.0 TDI, pięknie znany Ci pewnie silnik na 140 konia.
Cześć. Tak, tak jest.
Świeży zakup, wiem, że jest po mapie, nam zależy na Twoim sprawdzeniu, wiesz, czy wszystko dobrze wystrojone, bo wiesz, jak pewnie wiesz, może być, nie, tam zawsze przy chip tuningu.
No. Może nawet nie być mapy, no trzeba to najpierw sprawdzić, co w ogóle mamy, nie?
<laughs> O, to bym się zdziwił dopiero, bo naprawdę jedzie dobrze.
No. Skąd to wiecie? No. Mamy hamownię drogową, czyli zakładamy sondę na koło, podłączamy się pod OBD2 naszym komputerkiem, jedziemy na autostradę, mierzymy moc, a później ściągniemy sobie logi, zobaczymy, jak wygląda ten program, jak auto się zachowuje po tym programie, czy wszystko jest ok, czy nie.
To jest fajna ciekawostka, myślę, że nie stacjonarna taka, to jest hamownia bez hamowni. <laughs> Nie taka stacjonarna, tylko drogowa, to jestem ciekaw.
Tak.
No dobra, no to lecimy.
Ej, dobra, to zrobiliście tylko przebitkę, że jesteśmy, ja jestem Maciej i jesteśmy w firmie ProGarage. Większość z Was na pewno zna te hamownie, gdzie mamy zamknięty garaż, stoi hamownia na rolkach, zamknięte pomieszczenie i tam mierzymy auto.
Tak.
No my takiej hamowni nie mamy kilku powodów. Po pierwsze, jak zaczynaliśmy, no to łatwiej nam było kupić tą hamownię drogową, bo jest dużo tańsze, nie trzeba mieć do tego pomieszczenia.
No oczywiście.
Zaletą tego urządzenia jest to, że możemy sobie to przypinać z auta na auto, czyli jak mamy do zrobienia dwie mapy i jeden pomiar w ciągu dnia, no to mierzymy auto, wyciągamy sterownik, hamownię przekładam do drugiego auta i ta operacja jest bardzo szybka. Drugi plus jest taki, że jak jedziemy samochodem po tej drodze, no to mamy naturalne opory powietrza i naturalne powietrze w dolocie po prostu. Dobra, no to sondę mamy założoną. Teraz tylko mamy ten nasz komputerek tutaj magiczny, gdzie musimy wpisać dwie rzeczy. Czyli musimy wpisać wagę samochodu. Jakbyśmy wpisali sobie wagę powiedzmy 1000 kg, czyli mniejszą niż to auto rzeczywiście ma, no to nam wyjdzie, że to ma z 220 koni. Jakbyśmy wpisali, że waga tego samochodu jest powiedzmy 1800, czyli więcej niż ma na pewno, to by nam wyszło, że ma 115 koni.
No.
A teraz tylko, żeby coś było, no to wpiszę 1500, żeby nam się program zapisał, a pojedziemy zważyć i zaktualizujemy wagę.
Okej.
Jeszcze wpisujemy sobie, co jest istotne, rozmiar opony.
Jestem ciekaw, co sądzicie o takiej hamowni. Powiedzcie mi proszę, robię to po raz pierwszy i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ja wam tego nie mówiłem w odcinku z zakupem tego samochodu, że miałem dość ciekawą sytuację, przeglądając różne oferty. Trafiłem akurat na Audi A4 B6 z super silnikiem V6 2.4 w benzynie. Spójrzcie na te zdjęcia, jak to wyglądało w ogłoszeniu. Naprawdę dobry samochód, wnętrze akurat wygląda na bardzo zadbane, nie miało dużo przebiegu i cena do tego była no niemożliwa dla tego samochodu, 8,5 tysiąca. Oczywiście, że zadzwoniłem do właściciela, porozmawiałem, wszystko było w porządku, opowiadał mi o tym aucie i normalnie każdy by pomyślał, że okazja, super, trzeba jechać i brać taki samochód. Ale wiecie, ja nie wczoraj się urodziłem, wiem, że są różne przekręty i różnie te samochody są przedstawiane, więc oczywiście pobrałem raport Car Vertical i słuchajcie, gdybym kupił ten samochód, to naprawdę nieźle bym się zaskoczył, ponieważ w 2019 auto już miało 300 tysięcy przebiegu, zostało skręcone do 200 coś i spójrzcie, co najdziwniejsze, że później 5 lat auto nie przejechało nawet 1000. Tutaj są dwa powody. Pierwszy to znowu został skręcony licznik, w co akurat wątpię, a drugi bardziej prawdopodobny to, że auto miało jakiś problem i dlatego jakby tak mało jeździło, ponieważ z raportu Car Vertical wynika jeszcze bardzo ważna rzecz, że auto nie przeszło przeglądu w 2024 roku. Spójrzmy na całą sytuację teraz z innej strony, że ktoś widzi, ogląda te zdjęcie, rozmawia z osobą sprzedającą i normalnie kupuje, ponieważ, nie wiem, samochód wydaje się być w porządku i potem co się okazuje, że no tak naprawdę pieniądze w piach. Największy problem polega na tym, że takich aut i takich ofert jest mnóstwo. Ja jeszcze miałem ochotę na Merolkę CLK, patrzyłem, wiecie, W209, podoba mi się bardzo ten samochód. Znalazłem również ciekawą ofertę w dobrej cenie, wszystko po rozmowie ze sprzedającym, wszystko jest w porządku. Pobieracie taki raport Car Vertical, ja widzę, że było 3 szkody, jedna z nich w 2014 roku od 80 do 100 paręnastu tysięcy złotych. Ja dopiero uczę się kupowania samochodów, ale to, co na pewno mogę Wam podpowiedzieć, że nie warto oszczędzać przy zakupie ani złotówki, czy to na raport Car Vertical, czy na stację diagnostyczną. Jechać, sprawdzać, ponieważ wiecie, to zaoszczędzi Wam nie dość, że dużo, dużo tysięcy, To jeszcze nerwy, wasz czas i tak dalej. Dlatego bardzo polecam raporty Car Vertical. Tam naprawdę znajdziecie obszerną, całkowitą informację na temat waszego samochodu. Z kodem Dawid, słuchajcie, dostaniecie 20% rabatu, bądź używając link w opisie, a my lecimy dalej. No i co, mordeczki, może warto by było wziąć nasz samochód pod lupę, ponieważ wiadomo, z grubsza już widzieliście, jak wygląda nasze auto i tak naprawdę jednego wielkiego problemu tutaj z nim nie ma, absolutnie. Natomiast są mankamenty blacharsko-lakiernicze. Spójrzcie, tu na rancie maski są jakieś drobne odpryski, gdzie niegdzie jakieś na lakierze znajdzie się odprysk. Na drzwiach pasażera na przykład jak otworzycie, to wiecie, tutaj jest taka folia, ten taki słupek i tu na przykład trochę rdzy i trochę to podchodziło. Tylny zderzak, wiadomo, nic strasznego, ale wiecie, no ale takie mankamenty, nie? O, tutaj jak na drzwiach kierowcy spojrzycie, taka sama historia, po prostu jest trochę po prostu ubytki lakieru, nie? No i spójrzcie, tutaj na drzwiach też jakiś odprysk, no i wiecie, to po prostu są takie rzeczy w tym samochodzie i co my mamy? My mamy do wyboru pierwszą opcję, to całkowicie przygotować do lakierowania i polakierować samochód, co no nie miałoby sensu, bo wiecie, byśmy zapłacili 8000 przy tym wieku, przy tym przebiegu, oczywiście ten samochód nikt nie potrzebuje na kolejne 20-30 lat, nie? Więc to absolutnie się nie opłaca. Natomiast porobić jakieś, wiadomo, takie, wiecie, zaprawki i gdzieś to po prostu, wiecie, ładnie, żeby to wyglądało, to zrobimy i to na pewno ogarniemy, ponieważ to po prostu będzie nam się opłacać z tym samochodem. Natomiast druga kwestia, za którą warto się zabrać, to są progi, ponieważ tam rzeczywiście w jednym miejscu jest trochę spróchniały próg, więc to wiecie, trzeba wyczyścić całą rdzę, zabezpieczyć, zaspawać ładniutko, zrobić, żeby to oczywiście tam rdza się nie rozwijało. Od spodu, jak oglądaliśmy samochód, to trzeba przyznać i wielki plus dla Audi, że naprawdę od spodu jest turbozdrowa podłoga, podłużnice, tam ani grama rdzy akurat nie ma. No to nie przedłużajmy i zaczynajmy od pierwszego rozdziału, czyli blacharka. No to rozpoczynamy przygodę z najtańszym Audi od dobrze znanego i lubianego wszystkim blacharza. Pokazałem mu mankamenty na progach, mówił, że tak znikoma sprawa, że nawet nie ma co robić, także normalnie musiałem go przekonać. Wszystko spoko, tylko z terminem jest lipa, bo teraz kolejne dni czekania. Dzwonił blacharz, mówi, że Audi jest gotowa do odbioru, także lecimy, zobaczymy, co on tam wykombinował. Dobry, dzień dobry. O, jak tu sytuacja wygląda?
No.
Tu widzę, nie?
Daj mu.
I tu z przodu też, nie? No to tak nie wyglądało, nie wyglądało, ale trochę rdzy było, nie?
No było, o to chodzi, że było.
200. Dzięki bardzo. No i co? Fachowa robota naszego blacharza oczywiście wykonana. Na tego majstra można zawsze liczyć. Super. Super zostało zaspawane, zrobione i tu nawet widzę, że dalej głębiej jest zrobione. Wiecie, ja przyjechałem tak naprawdę z tym tutaj problemem, ale zrobił w kilku miejscach, więc wszystko posprawdzał. Tutaj nam też dospawał, wszystko fajnie, prożek tutaj wygląda, tu zabezpieczył. No spójrzcie, no po prostu wzorowa robota. Wszędzie zostało to zrobione, ten zabezpieczone, więc lecimy do lakiernika.
Słuchajcie, no taką drogą do lakiernika, oj, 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 oj. Taką drogą do lakiernika to jeszcze nie jeździłem w swoim życiu. To od razu myślę, że mechanika też by się przydała obok lakiernika. Tu jeszcze po drodze strzelnica, żeby nas postrzelili. Tu żeby do lakiernika trafić, to jeszcze przez żwirownię i przez traktory musimy się przebić. Wow, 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 wow.
Ale zamknięte niestety.
I jak to, zamkniętego nie ma?
Użytkownik, do którego dzwonisz.
Się zważyliśmy, waży 1600, ale waży 1600 nie samo auto, tylko tak zatankowane z takimi płynami, no z naszą trójką i całym sprzętem, wszystkim co jest w aucie. No i co, wszystko mam uzupełnione, lecimy go zmierzyć.
No to teraz wyjeżdżamy na niemiecką autostradę i lecimy, nie?
Nie, no słuchajcie, nie musimy na niemiecką i to jest, bo nie będziemy łamać przepisów, bo w takim silniku 2.0 z tą mocą to wystarczy się rozpędzić do 130, może do 140.
Okej.
Nawet myślę nie, bo na trójce spróbujemy.
Okej.
Więc to naprawdę trzeba, wystarczy obwodnica, tak jak nasza, i można każde auto praktycznie mierzyć. No i dobra, i robimy tak, że mamy około tam 1500 obrotów, będziemy z takiego poziomu obrotów startować. Bang, go, pełen but. I lecimy. Lewy pas, elegancko, do 4000 trochę dalej. I wrzucamy na luz. I teraz czekamy, to nam odlicza 10 sekund. A i co nam wyszło? No tam 0,2% dodała mocy, czyli uwzględniając warunki atmosferyczne różne, to mamy 171 koni, 396 N.
Obecnie.
Obecnie teraz.
Tak.
I wykres jest, pomiar jest bardzo elegancki, fajny, nic nam nie przeszkodziło na drodze.
Ile tak robisz pomiarów, żeby już potwierdzić?
No to jest jak robimy mapę, to jest inaczej, bo na mapie chodzi o to, żebyśmy zmierzyli serię i po mapie w tym samym momencie tutaj na autostradzie. Czyli na przykład teraz jak wjeżdżaliśmy na autostradę w tym samym miejscu, bo ta droga się wszędzie delikatnie różni. Czasami będzie bardziej płaska, czasami delikatnie z górki, czasami w górkę. Więc jak my mierzymy, to się staramy, żeby właśnie zawsze przy tym wjeździe na autostradę, co teraz zrobiliśmy, zmierzyć serię, a później po mapie. To mamy w tych samych dwóch ukształtowaniach terenu mamy pomierzone auto, czy są bardzo porównywalne.
Okej.
Standardowo jak ktoś do nas przyjeżdża na mapę, to my w dieslu taką robimy diagnostykę, że podpinamy się oczywiście komputerem diagnostycznym, żeby zobaczyć, czy są jakieś błędy takie zapisane w sterowniku. A druga rzecz to robimy korektę na wtryskach i stan nasycenia DPF-u. Dwie informacje nam o układzie paliwowym i wydechowym, które nam mówią, w jakim stanie jest mniej więcej samochód i czy w ogóle można zrobić na niej mapę. Bo jak tam korekta na wtryskach się rozjeżdża, a stan nasycenia DPF-u jest dosyć wysoki, to po prostu nie robimy mapy wtedy. My wtedy mówimy klientowi, te dwie rzeczy trzeba ogarnąć, dać na przykład wtryski na weryfikację, regenerację lub wymianę, bo w ogóle w takim stanie nie robimy mapy, bo coś się może zaraz stać.
Okej, dobra. Dobra, to sprawdzamy, co tam.
A sprawdzimy sobie tak z ciekawości, no bo i tak macie mapę, więc to już po ptakach.
Tak. Tak, już po ptakach. <laughs> Ale zobaczymy, czy jest dobrze.
Tak.
Znaczy mamy, to może tak, podsumujemy. Mamy zrobiony pomiar mocy, czy tam wyszło około 170 koni. Czuć, że to auto się fajnie zbiera, fajnie jedzie, fajnie przyspiesza, przyspiesza płynnie, nie ma żadnej takiej dziury albo po drodze szarpania, więc to jest spoko.
Tak. I słuchaj, bo ogólnie w tych autach robią tak od 180 do 190 koni, więc powiedzmy ta 170 to jest bezpieczniejsze, jeżeli chodzi o eksploatowanie ogólnie z autka.
No. No. To tak nie można na to patrzeć, że ktoś robi.
Tak, nie można tak patrzeć.
Mamy tak, każdy samochód, każdy silnik, każdy egzemplarz samochodu jest inny. Więc w takiej A3 2.0 140 wyjdzie 170, a jakby przyjechała druga A3 z tym samym silnikiem z tego samego roku nawet, no to by wyszło 195.
Okej.
To bardzo dużo jest indywidualnych kwestii.
A od czego, okej, od czego zależy, że w jednym aucie można zrobić 190 na tych samych parametrach, a w jednym możesz zrobić tylko 170?
No. No, chociażby to, że tu masz przejechane 310 tysięcy, auto jest w jakiś sposób zużyte, no i po prostu ten samochód daje nam taką możliwość, żeby bezpiecznie podnieść moc do pewnych parametrów, do 170, a inny jest w lepszym stanie zachowany, ma większe możliwości, można turbinę podnieść, doładowanie trochę nieco więcej niż w twoim samochodzie i tam wyjdzie więcej tej mocy niż u ciebie.
Okej. Tak. No to właśnie mówię, że to jest... Że... Okej. Czyli... Okej. Nie, no to czyli dobrze, można wracając do tego, można powiedzieć, że te 170 to po prostu jest bezpiecznie na ten samochód.
Tak. Jest spoko. Tak, jest bezpiecznie na ten samochód, czuć, że auto jedzie prawidłowo, przyspiesza prawidłowo. Zrobiliśmy też taką krótką diagnostykę, to co robimy zawsze, no to jeżeli chodzi o wtryski, to one prawie jakby były nowe, wyglądają. Czyli mamy tak, tutaj jakby zakres tej dawki, która jest na tych wtryskach, to jest od minus 3 do plus 3 miligrama, a tutaj mamy wszystko, jak sobie zobaczysz, 0,1, 0, 0,3 i minus 0,4.
Okej. Tak. To bardzo ładnie.
A drugi temat to jest to, że mamy DPF-a i to akurat to może warto się udać do jakiejś firmy zajmującej się wydechami, bo tutaj jeżeli mamy wartość rzeczywista odczytana, to jest 18 milibarów, a wartość jakby zalecana czy wymagana dla tego DPF-a to jest od 0 do 3 milibarów.
Aha. Aha. Okej.
Więc mamy trochę większe ciśnienie niż powinno być. Może jest zużyty DPF, może jakiś popiół w tym DPF jest, można go przejrzeć, wyczyścić. To może poprawić, on będzie jeszcze lepiej jechał.
O, widzisz. Dobra.
No, to jest taka jedna rzecz.
Bo ciekawostką jest to, że ogólnie auto posiadał syn mechanika, wiesz, i on tam cały czas coś oni tam świrowali.
Okej. No może dbał. Chociaż czasami szef schodzi w dziurawych butach, to wiesz, trzeba dwa razy sprawdzić, nie?
<laughs> No.
No. Ale ogólnie na dzień dzisiejszy wygląda, że spoko, można jeździć, można opalać. W jakichś granicach rozsądku oczywiście, nie?
Super, super. To najbardziej zależało, bo wiesz, bo najbardziej mi na tym zależało, bo wiesz, bo ludzie czasami sobie, wiesz, właśnie jak mówisz, na takim aucie ustawiam sobie 200 koni, wiesz, o co chodzi, będą upalać, a to jest do dupy, bo co?
Tak. No bo długo, długo może nie pojechać, szybciej się zużyje, no.
Co to? <laughs> Dokładnie, o to mi chodziło. No właśnie, o to mi chodziło, żeby...
Chociaż rzadko po jakiejś mapie z dnia na dzień auto wybucha, no to jest ileś czynników, które masz na to wpłynąć. Przede wszystkim to, że auto się nie nadaje na chip tuning, czyli jak mamy, na przykład jakbyśmy tutaj mieli te korekty na wtryskach rozjechane i ten DPF bardzo zapchany, no to my w ogóle byśmy tego auta nie wzięli na zrobienie mapy.
Dokładnie.
Byśmy powiedzieli, że najpierw trzeba wyciągnąć wtryski, dać do weryfikacji na stół, wymienić, zregenerować i wtedy można robić mapy.
No. No. Mhm.
No.
Ale co musisz też przyznać, że auto jest dynamiczne.
Tak? Tak, jedzie fajnie, jedzie fajnie.
Uważam, że dynamika jest naprawdę na ten samochód jest wystarczająca.
Tak, tak. Tak, no bo buda jest malutka, no bo to jest trzydrzwiowa, 170 koni, prawie 400 N, to jedzie prawidłowo.
Jedzie, jedzie prawidłowo. Dobra, dzięki bardzo, dzięki bardzo.
Jedzie prawidłowo. Bardzo proszę.
Słuchajcie, ja wam jeszcze nic nie mówiłem, ale zaraz o wszystkim się dowiecie.
Siemanko, siemanko, mój drogi, cześć, dobrze cię widzieć. Słuchaj, ja nikomu jeszcze, dla widzów jeszcze nic nie mówiłem, jaki mamy pomysł.
Siemanko również.
Ponieważ, słuchajcie, dzisiaj zrobimy normalnie szklany dach z tego auta. Tylko że wiadomo, no nie będziemy fizycznie tutaj wstawiać szklanego dachu, jak na przykład w RS-kach, nie jest efekt.
Dokładnie.
Tylko zrobimy to na mądry sposób, mamy jeden pomysł. Areczek tutaj jest od okleja.
Mamy genialny materiał, żeby to zrobić, także zobaczycie efekt już wkrótce.
Oczywiście, Arek to jest, wiecie, to jest mistrz oklejania, z Arkiem już współpracujemy normalnie od szeryfa, nie? A ty najpierw rzuć okiem na nasze autko, mój drogi, słuchaj.
Ja uważam, że to auto jest naprawdę w lepszej kondycji niż mówiłeś. Karoseria jest w super stanie, więc ja bym się nie stresował.
No. Wiesz, my jesteśmy BMK-arzami, więc tutaj Audi... <laughs>
<laughs> Lekka zdrada, ale warto zrobić.
Lekka zdrada, nie? Pomysł na pierwszą modyfikację jest taki, żeby zrobić jak w RS-kach jest szklany dach, nie? Ja mówię: Arku, trzeba coś wykombinować. Arek mówi, no słuchaj bracie, no przecież wycinać tu nie będziemy ci, chociaż ja, wiecie, on by mógł, on by bez problemu, wiecie, on by to załatwił.
Nie ma problemu. Tylko zmień mi tarczę.
<laughs> Dokładnie, on by mógł, ale mówi, słuchaj, na rynku jest coś nowego się pojawiło, jeżeli chodzi o folię. Folia, która da taką szklistość i ponoć będzie bardzo fajnie, bo ja się zastanawiałem, wiesz, czarna folia z jednej strony okej, tak, widziałem, że ludzie to robią, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy nie będzie to takie, wiesz...
Czy tu będzie trzeba wspomnieć o producencie, który nam dostarczył ten materiał?
Tak, oczywiście, folia Bright to jest folia PPF, którą bardzo dobrze znacie w ogóle. Ty zaraz opowiesz o tych foliach, wiesz.
Bo ja się na tym nie znam.
<laughs> A ja się znam, tak? Ja się znam.
2 metry czarny połysk. To jest wszystko, co wiem na temat tej folii.
<laughs> Widzicie, jak się zapowiada. Nie, a mnie tak przekonywał, mówi, słuchaj, taka folia po prostu będzie jak szkliwo, słuchaj, będzie wyglądało po prostu jak ten.
Musisz mi zaufać.
Jaka jest pierwsza twoja ocena, proszę ciebie?
No właśnie, sam mi powiedz. Ocena struktury? No gładziutka jest, jak pupa niemowlęcia, także uważam, że...
Powiedz mi tak, w czym jest największy atut tej folii?
No na pewno to, że to jest folia ochronna, nie? Czyli oprócz tego, że ona będzie wyglądała ślicznie, jest gładka. To jest też samoregenerująca, czyli można ją właściwie no nieco porysać i tak naprawdę ciepło...
Tak, tak. PPF jest znany z tego, PPF jest w sumie znany z tego, dlatego jest wybierany na folię ochronną, że sam się naprawia, nie? Czyli jak porysujecie coś, to słońce, ciepło.
Dokładnie, nie? Ma takie właściwości, zgadza się. Po prostu je pośrednio zredukuje, nie?
Ło, serio, to jest mega gładkie, słuchajcie, to jest turbo gładkie, nie?
Widzisz to, nie? Także naprawdę mocno imituje szkło. Wiadomo, że to będzie pierwsza A3 z panoramą.
Ej.
<laughs>
<laughs> Ale naprawdę, powiem ci, że jest szansa, że to wyjdzie sztos.
Naprawdę, będzie ci się podobało, no.
Słuchaj, dach masz przygotowany, gładziutki, bez antenki, bez niczego, to teraz wiesz, 20 minut?
On, Dawidku, on nie jest jeszcze przygotowany, proszę ci. Nie wciskaj mi tutaj.
Czyli co, czyli glinka?
Glinka, dokładnie, a potem jeszcze będziemy patrzeć, czy to wystarczający zabieg, bo jak nie, to będziemy to polerować jeszcze, nie?
Wow, wow, okej.
Zróbcie miejsce dla mistrzów.
Tak, koniec, już nas nie ma, my znikamy. My znikamy.
To jest lustro.
Ja się tak cieszyłem, że została nam tutaj ta piękna i wspaniała folia PPF w kolorze czarnym, którą Arek tak zachwala, że bez struktury i bez ten. I miałem taki pomysł, żeby wiecie, żeby mieć coś takiego, nie? Że jest dach, po pierwsze, to wygląda już naprawdę lustro i ja już jestem pewien, że to będzie wyglądało niesamowicie. I chciałem ten efekt też przenieść tutaj, wiecie, no to by była bajka, nie? Tylko że Areczek mówi, że nie ma tu tak łatwo, nie?
To jest bardzo trudny element generalnie do wyklejenia folią PPF i myślę, że żaden producent, który wycina elementy z folii PPF na ten model, konkretnie lusterka do tego modelu samochodu, nie przewiduje tego, żeby wejść tą folią do środka.
Mhm. Koloru.
Folią do zmiany koloru byśmy to ogarnęli w krótkim czasie dosyć, niemniej chodzi o to, że tą folię możemy położyć na przykład powiedzmy na tą frontową część i tak to najczęściej się robi.
Okej.
To jest kwestia tego, jak sobie wymyślimy rozejście się tego napięcia we folii w różnych miejscach, gdzie ono nie powinno występować, nie?
Okej. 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 Czyli powiesz, że po prostu za trudne i mówisz: Dawid, idź z tym i koniec.
Powiem tak, jest 14:55, o 16:00 zamykamy.
<laughs> Co z tym zrobić?
Listy gumowe, czy mówisz o tym środkowym?
O tym, tutaj.
Ja uważam, że należałoby to rozszlifować generalnie, rzecz biorąc, do któregoś takiego bezpiecznego miejsca, gdzie to się już nie będzie łuszczyć.
Aha.
I możemy położyć na to taką folię strukturalną generalnie rzecz biorąc w tym miejscu. No bo ona jedynie to To znaczy taką, że będzie trochę wyglądała jak papier ścierny na deskorolce.
Strukturalna to znaczy? To słuchajcie, to do Arka będzie jeszcze jedna wizyta jednak, mimo... <laughs> Dzisiaj nie zdążymy wszystkiego ogarnąć, dokładnie.
No zapraszam, be my guest.
Idziemy po odbiór, wiem, że mamy złe wieści, ale to zaraz zobaczymy i się przekonamy o wszystkim. Dzień dobry.
Siemanko, Dawidku.
Dzień dobry, dzień dobry. No błyszczy, słuchaj, no namaszczona, słuchaj. Pięknie, wspaniale.
Cześć.
Co tu mamy?
No więc dzisiaj, tak jak mówiłem Ci, dopiero dzisiaj ten dach odparował, mogliśmy pozamykać krawędzie i tak naprawdę można powiedzieć, że jest gotowy do wydania.
Fajnie.
Wczoraj, gdybyś go zabrał, mogłoby być nieciekawie przez noc.
Tak, bo te krawędzie to trzeba, żeby podeschły i żeby dobrze, lepiej się trzymały, potrzebują więcej czasu niż normalna folia.
Dokładnie. Plus wygrzać generalnie rzecz biorąc to tak, żeby po prostu być pewnym, że nic nie wstanie tam choćby przy myciu.
No bajka.
No i to...
No jest lustro, no totalnie lustro, powiem wam, że efekt kozak, efekt kozak.
No to, co na pewno nam zostało jeszcze do zrobienia, to lusterka i ten tylny spoiler oraz te słupki B.
Tak.
Jeden nawet na wzór zrobiłem, żebyś wiedział, jak on będzie wyglądał na świeżo.
Serio?
Tak, bo ten drugi jest oklejony przeze mnie, bo przecież wiem, tamten, no bo ten jest trzeba, tak jak ci mówiłem, jeszcze wyszlifować, nie?
Czy który? Tamten oklejony? O! Okej. To powiedz, z czym tu był problem z tym tyłem? Bo jak pewnie widzicie, nie mamy tutaj tego, nie? To co ostatecznie planujemy tu jeszcze mieć, nie?
Wiesz co, użyliśmy żelu i tak naprawdę uwiązła jego pewna część. Dopiero okazało się to dzisiaj rano w takim miejscu, które mi się nie podobało. Nie chciałem już tego podrywać, więc stwierdziłem, że po prostu zrobimy to od nowa w mądrzejszy sposób po prostu.
Okej. Okej, dobra, czyli słuchajcie, zostaje nam jeszcze tutaj tył, tak samo szklany, lustrzany.
A, tu jest nówka! O panie, no bailando.
No jak...
Bailando, ten słupek już jest zaklejony, to jest satyna, nie?
Tak.
Ale wiesz co, to totalnie nie różni się od oryginału, nie?
No właśnie o to chodzi, nie?
To było totalnie tak jak to było w autku, no świetnie.
Dlatego wierzę, że będzie się podobać, jak tamten wyszlifujemy i po prostu będzie się nadawał do tego, żeby go okleić, to będzie tak samo jak w oryginale.
No, bajka. Słuchajcie, no musicie dać znać w komentarzu, jak nam wyszedł ten dach, ponieważ szczerze wam powiem, troszeczkę stresik był, wiecie, żeby nie zepsuć tego, nie? Wiadomo, chcieliśmy uzyskać fajny efekt, ale żeby nie odwalić też lipy, nie? Ale uważam, że ta folia siedzi, panie, no naprawdę, to jest panorama.
Jest to, jest naprawdę lusterko takie, że zazdroszczę.
To jest panorama. <laughs> No, ja też, ej, naprawdę, naprawdę, szczerze wam powiem, taki patencik dla każdego z was, gdybyście chcieli, PPF w kolorze od Bright, ppf.com, możecie wchodzić, kupować, świetnie. Nam zostaje jeszcze jedynie lusterka i kolejne modyfikacje, ale na razie to naprawdę już dobrze wygląda, nie? No to co, moi drodzy, w tym odcinku troszeczkę dosłownie liznęliśmy temat A3. Szykuje się o wiele więcej modyfikacji i wizualnych, i technicznych, i mechanicznych, dlatego to wszystko zobaczycie w przyszłym odcinku, ponieważ wiecie, umawianie się na terminy, ogólnie wymyślenie tego zajmuje czas, a my nie chcieliśmy przedłużyć, wiecie, filmu, żeby wypuścić go za 2 miesiące, tylko już damy wam taki pierwszy posmak A3. W przyszłych odcinkach naprawdę szykują się duże modyfikacje. No wiecie, że lusterka i tak dalej, słupki nam jeszcze i tył jeszcze zostaje, to no spokojnie sobie poprawimy. Będzie tego o wiele więcej. Pamiętajcie, subskrybować kanał oczywiście, napisać w komentarzyku, jak siedzi nasz dach, ponieważ wydaje mi się, że to jest serio super pomysł w ogóle na zrobienie sobie w autku, ponieważ widziałem już czarne folie, jak ludzie oklejali, to się gryzło, naprawdę to się gryzło, wydaje mi się, że z tą folią to totalnie siedzi, jakby było panorama, dlatego dawajcie wasze opinie jeszcze, co mamy zrobić tutaj wizualnie, mechanicznie, technicznie. Pamiętajcie o moim linku CarVertical i zniżce z kodem DAWID. Korzystajcie, używajcie, bardzo przydatna rzecz, zwłaszcza przy zakupie auta. Wszystkiego dobrego, mordki, żegnam się z wami i widzimy się już wkrótce. Pa!